Cześć, witajcie w kolejnej recenzji serii Thorgal, stworzonego przez Grzegorza Rosińskiego i Gina Van Hamme. Dzisiaj przed Wami tom piąty, Ponad Krainą Cieni. Standardowo zaczniemy od grzbietu, który prezentuje kolejną część wielkiego tytułu Thorgal oraz tylna okładka prezentująca oczywiście spis poszczególnych tomów kolekcji. Cena dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejnym tomem jest Upadek Breg-Zarit. No i zaczniemy standardowo, czyli od samych dodatków naszego tomu. Tu mamy pierwsze strony, ale my weźmiemy sobie, pójdziemy nieco dalej. Postaram Wam się tutaj jakoś, żeby to nie był żaden spoiler, możecie sobie śmiało patrzeć. Mamy śladami Thorgala, kulis i kreacji, czyli znowu standardowo krótki opis, yy, dokąd on tak naprawdę zmierza, no i przede wszystkim opis, co działo się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Mamy również streszczenie naszej lektury, krótką historię, no i yy, takie ideologie związane z Thorgalem, no i co działo się zanim Thorgal yy, powstał, również kilka interesujących faktów, yy, ciekawostek. Yy, wszystko to uzupełnia właśnie ten yy, tom, co również wspomina Grzegorz Rosiński. Jest naprawdę sporo do czytania. Jeżeli ktoś lubi tego typu tematy, no to zdecydowanie y, może przejść i zamawiać sobie serię Thorgal z kolekcji Hachette. Mamy również tutaj opis postaci, Władczyni Losów, Galateorna. No i oczywiście pod koniec kalendarium w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Tak mniej więcej prezentują się same dodatki. Jednak jak prezentuje się ten tom Thorgala, który jest tak naprawdę drugą częścią, można by powiedzieć, trylogii Breg-Zarit. Przede wszystkim od śmierci Aricji mija całkowity rok. A przynajmniej te, tak mniej więcej jest to opisane, że mija rok. No i co? No i Thorgal wiedzie sobie, że żebracze życie, milcząc cały czas. Przede wszystkim pomaga mu Shaniah, przez którą zginęła jego żona. No właśnie, ale czy tak naprawdę zginęła? Tego dowiadujemy się później. No i tak naprawdę pewnego dnia odwiedzają go dwaj, dwaj ludzi, którzy, w którym jeden z nich jest prawowitym następcą tronu Breg-Zarit. No i mówi, że Aricja żyje i jest tam gdzieś uwięziona właśnie w Breg-Zarit, że ona uciekła, nic się jej nie stało. No i urodziła też dziecko, no ale jej stan jest ogólnie y, bardzo ciężki, no i tylko właśnie Thorgal może jej pomóc, może ją uratować, no i przede wszystkim odzyskać. Jednak musi najpierw przejść przez właśnie tą straszną krainę cieni, yy, skąd wziął się właśnie ten tytuł. No i tak, no i przede wszystkim w drodze do krainy cieni trzeba być cały czas yy, na baczności, bo nigdy nie wiadomo, czy to, co widzimy, jest tak naprawdę pułap-, pułapką, czy przyjaznym znakiem. Tutaj mamy takie nawiązanie do być może Adama i Ewy, który, że po prostu, żeby on nie zszedł ze złej drogi, no i teraz się też stało. No i myślę, że to jest takie całkiem niezłe porównanie. No i tutaj jest również, że po prostu utożsamiamy się z tym, że to, co jest piękne, nie musi być naprawdę tak, takie właśnie, jakim jest. Może być zdradzieckie, niebezpieczne. No i tak było tym, tym razem. No jest to jedna z najciekawszych historii o przygodach naszego wikinga, no, który wraz z Shaniah wędruje poza granice świata ludzi i dociera, dociera do siedziby praktycznie samej śmierci. No i jest tam tak naprawdę genialnie skonstruowana opowieść o odkupieniu, losie człowieka i konsekwencjach jego czynów i decyzji. Dobitnie pokazane są przede wszystkim rozterki głównego bohatera, który musi wybrać między śmiercią żony, a tak naprawdę unicestwieniem niewinnej i nieznanej mu osoby. Thorgal przede wszystkim jak zawsze wierzący w sprawiedliwość i oceniający życie ma opory przed podjęciem, no tak, no jakże ważnej przede wszystkim decyzji. No i wyręcza go Shani, która pragnąc odkupienia swoich win jest w stanie zrobić yy, dla Agrisona wszystko. No i przede wszystkim właśnie tą rzecz najgorszą, czyli yy, nawet umrzeć. Zagadką chyba pozostanie, kiedy tak naprawdę zginęła yy, i tak naprawdę, jak ją to nazwał, chyba malutka, o ile dobrze pamiętam Thorgala, ale nie jestem pewien. No i tak naprawdę, czy wtedy, gdy spadając z nicość przerwali nici życia, czy zrobili to ślepi aniołowie śmierci swoimi skrzydłami, czy może sama śmierć udowadniając bohaterom swoją potęgę. Przede wszystkim w tym numerze Thorgala mamy znakomite rysunki, mamy klimat z zaświatów, nadając temu komiksowi pewną taką głębię i symbolikę. No i muszę przyznać, że bardzo podobało mi się przedstawienie Anioła Śmierci. No i nie na, tak naprawdę nie na darmo mówi się, że los jest ślepy. Ja nie chcę tutaj wędrować dalej z tymi kartkami, ponieważ nie chcę wam zdradzić całości, jeżeli chodzi o naszego Thorgala. Ale jak widzicie, wszystkie rysunki są naprawdę piękne, sama opowieść jest rewelacyjna i uważam to za najlepszy dotychczasowy tom wydany z wielkiej kolekcji yy, Hachette, już chciałem powiedzieć Marvela z przyzwyczajenia. Dlatego mówię, że przeczytać ten tom naprawdę warto. A więc to była recenzja Thorgala Ponad Krainą Cieni, to był tom piąty. Ja wam bardzo dziękuję. No i przede wszystkim widzimy się już wkrótce w kolejnej recenzji, którą będzie Upadek Brexarit, który zakończy nam, można powiedzieć, tą trylogię Brexarit. I to by było na tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć, subskrybujcie nasz kanał, komentujcie, dajcie łapki w górę, jeżeli wam się podobał ten filmik. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.